Panie pośle, czy Platforma Obywatelska zdaje sobie już sprawę, że nie tworzy rządu cieni, tylko rząd Rzeczpospolitej Polskiej i takie rzucanie pomysłów typu finansowanie zabiegów in vitro lub rzucanie pomysłów mówiących o religii na maturze, a później się wycofywanie z tych pomysłów nie najlepiej służy interesowi Polski. Jak pan ocenia te pierwsze kilka tygodni rządów Donalda Tuska?
Te pierwsze tygodnie podporządkowane były jednemu celowi, przygotowaniu dobrego budżetu, na tyle dobrego, na ile mogliśmy jeszcze poprawić coś, co dziedziczyliśmy po poprzednikach. Wszystkie pozostałe sprawy, w tym te, o których pan wspomniał, to są indywidualne wypowiedzi poszczególnych polityków, niekiedy ministrów Platformy.
Chyba jest brak koordynacji.
Te wypowiedzi nie wyrażają stanowiska rządowego i w sprawie zapłodnienia in vitro, i w sprawie wprowadzenia religii na maturę. Rząd dopiero zajmie stanowisko.
No, wygląda na to, że stanowisko przynajmniej partii jest. Zbigniew Chlebowski, to zdaje się dziś powiedział, nie będzie zgody rządu na maturę z religii.
Skoro pan przewodniczący Chlebowski, mój kolega, wytknął pani minister Hall, że nie powinna wypowiadać się w sposób wiążący przed zajęciem stanowiska przez rząd, to tym bardziej nie powinien to robić nikt z polityków Platformy nie zasiadający w rządzie. W tym sensie, chociaż sam akurat podzielam tutaj raczej stanowisko pana posła Chlebowskiego niż pani minister Hall, jest zresztą sprawą osobną, jakie jest tak naprawdę jej stanowisko, to uważam, że w tej sprawie powinien się wypowiedzieć premier. Wcześniej czy później stanowisko rządu będzie znane. Uprzedzając następne pytania, powiem tak. Od strony prawnej rząd PiS-u pozostawił tę sprawę zupełnie nieprzygotowaną. Nie jest jasne, czy ewentualne wprowadzenie religii na maturę nie wymagałoby zmiany ustawy o systemie oświatowym albo wręcz zmiany konkordatu. Jeżeli się okaże, że któryś z tych aktów prawnych trzeba zmienić, to Platforma, jak przypuszczam, będzie przeciwna wprowadzaniu religii na maturę.